Szanowni Państwo, początek września to nie tylko rozpoczęcie roku szkolnego w szkołach, ale również rozpoczęcie nowej kadencji. Bardzo się cieszę, że będę mógł kontynuować swoją pracę. Jeszcze raz dziękuję całej społeczności akademickiej za zaufanie. Przed nami stoi dużo wyzwań, ale myślę, a jestem przekonany, że razem sprostamy tym wyzwaniom. Najważniejsze wyzwanie to dalsze umiędzynarodowienie naszej uczelni. Pozyskanie coraz większej liczby studentów z zagranicy, a także nauczycieli z uczelni zagranicznych. Również takim ważnym wyzwaniem są finanse naszej uczelni. Będziemy dbali o to, żeby kondycja naszej uczelni była jak najlepsza i żeby można umożliwić dalszy rozwój naszej uczelni. Następnym ważnym wyzwaniem jest osiągnięcie akredytacji międzynarodowych, zdobycie trzeciej korony, a także udział w rankingach międzynarodowych. Również w tym okresie przypadnie ocena naszych efektów naukowych. Myślę, że ta ocena będzie lepsza niż poprzednia ocena. Wspólnie, proszę Państwa, na pewno osiągniemy sukces. Dlatego też serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do współpracy. Jeszcze raz dziękując za zaufanie i za wybór mnie na funkcję rektora kadencji 2024-2028. Jestem bardzo szczęśliwą osobą. Dziękuję bardzo.